Tydzień temu próbowaliśmy porozmawiać o tym, co jest w środku, w sercu. Chciałbym dzisiaj razem z wami pójść między ludzi, tak zwyczajnie, w naszą codzienność, w świat, między ludzi w kościele i poza kościołem, na ulicy, w szkole, tam gdzie jesteście, w domu. Ale pójść nie tak o sobie na ślepo, byle jak. Trochę posłuchajmy. Słowa Pisma Świętego z Ewangelii według Świętego Łukasza z 10 rozdziału. Nauczycielu, co powinienem czynić, aby otrzymać życie wieczne? Pyta taki ekspert prawa, który się zna na Piśmie Świętym. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą duszą, całą mocą, całym umysłem, a bliźniego jak siebie. I padło pytanie, a bliźnim moim to jest kto? Jezus robi coś po mistrzowsku. Ściąga taką dyskusję, to znacie pewnie, o religii, o Bogu w szkole, słowa, gadanie, jedni za, drudzy przeciw, trzeci nie wiedzą jak. A Jezus zupełnie inaczej poprowadził dyskusję. Ściągnął na ziemię i powiedział, szedł kapłan Lewita, minął pobitego człowieka, szedł Samarytanin, pomógł i zawiózł. I komentuje tak krótko. Tamci poszli, odprawili pewnie ważne rzeczy, ale nie wiadomo, czy tam był Pan Bóg. Na pewno był przy tym pobitym człowieku. I ten, który się zatrzymał, spotkał go na pewno. Ta dyskusja może trwać i trwać, ale ja nie chcę dyskutować. Ja chcę wam coś podpowiedzieć. Kiedy patrzycie na drugiego człowieka, nie pytajcie, jest dla mnie dobry, niedobry, ja mógłby być lepszy, mógłby mi pomóc, albo jeszcze inaczej. Postawcie sobie takie pytanie, o które chodziło Jezusowi. A jak być bliźnim? Jak to zrobić, żeby być bliźnim dla człowieka? Samarytanin to dobra szkoła. Może otwórzcie Pismo Święte na 10 rozdziale Łukaszowym, a może po prostu podejdźcie do człowieka i podarujcie mu trochę miłości. Dobra szkoła. Myślę, że wielkopostna i nie tylko.